Witam Państwa w kolejnym odcinku. Na początku tradycyjnie chciałem Was poprosić o lajki oraz suby, bo tylko dzięki Wam ten kanał się rozwija. Dzisiaj opowiem Wam troszeczkę o marce Oldsmobile oraz o moim ulubionym modelu tej marki, czyli Oldsie Cutlassie cztery cztery dwa z lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa, druga generacja tak zwanego Cutlassa. Mógłbym jeszcze omówić roczniki sześć osiem, sześć dziewięć, ale to jest materiał na inny odcinek i dzisiaj skupię się po prostu na najbardziej pożądanym muscle carze właśnie od marki Oldsmobile. Oldsmobile długo przed właśnie Pontiaciem czy Chevroletem posiadał swój silnik V osiem. Powszechnie go montował już pod koniec lat czterdziestych. Chodzi o jednostkę Oldsmobile Rocket V osiem. Występowała ona też w różnych pojemnościach, więc razem z Cadillaciem, bo Cadillac też miał swoje V osiem, montowali je na grubo wcześniej niż inne marki G M U, właśnie takie jak Pontiac czy Chevy, które były też troszeczkę tańsze. Marka Oldsmobile niestety rozpada się w dwa tysiące czwartym roku i pod koniec swojej produkcji już nie produkowała raczej ciekawych aut. Były to raczej nudne, czterocylindrowe, plastikowe, małe sedany z przednim napędem i czy czasami jakąś V sześć oraz zdarzały się takie dosyć bardziej ciekawe auta jak Oldsmobile Aurora z czterolitrową V osiem ustawioną poprzecznie. Dobrze, Oldsmobile Cutlass, e, przepraszam, Olds cztery cztery dwa pierwszy raz pojawił się w połowie lat sześćdziesiątych, konkretnie w sześćdziesiątym piątym roku i cztery cztery dwa oznaczało kolejną. Pierwsza czwórka to czterogardzielowy gaźnik, każde cztery cztery dwa musiało taki posiadać. Druga czwórka to czterostopniowy manual oraz końcówka dwa oznaczała dual exhaust, czyli podwójny wydech. Oczywiście cztery cztery dwa pod koniec produkcji nie do końca wiązało się z oryginalnym nazewnictwem, jakie było założone właśnie przez Oldsmobile w latach sześćdziesiątych. No i w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pojawiła się moja, mój ulubiony rocznik, też najbardziej poszukiwany Oldsmobile W trzydzieści cztery cztery dwa. Wyposażona była też w ewolucję silnika Rocket V osiem, czyli silnik cztery pięć pięć, czterysta pięćdziesiąt pięć cali, sześć przecinek siedem i pół litra V osiem Big Block. Wersja cztery cztery dwa zwykła miała moc trzysta sześćdziesiąt pięć koni, a wersja W trzydzieści, czyli z dodatkowym, z taką maską, ta maska nazywa się W dwadzieścia pięć jako opcja w winie. To był typowy dorot, dolot ramerowski i niby rozwijał moc trzystu siedemdziesięciu koni, a posiadał na przykład też ostrzejszy wałek rozrządu oraz był dużo szybszy na jedną czwartą mili.
cztery cztery dwa W trzydzieści potrafiły się rozpędzić spokojnie poniżej, jedno, poniżej czternastu sekund i często też dorównywały Chevroletowi Chevelle czy Pontiacowi G T O czy Buickowi Stage One, które po prostu wszystkie te auta bazowały na tej samej G M-owskiej platformie A-Body, czyli platforma mid-size'owa dla średniej wielkości samochodów spod szyldu General Motors. Do setki taki W trzydzieści mógł się rozpędzić spokojnie poniżej sześciu sekund oraz posiadał spalający i zżerający opony, moment obrotowy wynoszący sześćset osiemdziesiąt niutonometrów. Auto osiągało ten moment obrotowy już poniżej trzech tysięcy obrotów. Był dostępny z czterostopniowym manualem oraz trzystopniowym automatem T H czterysta, czyli standard, jeśli chodzi o G M-owskie samochody. W siedemdziesiątym pierwszym roku przeszedł troszeczkę mały restyling, zmienił się troszeczkę przedni grill oraz tylne lampy. No i już zaczęły się restrykcje. Spadła, spadł stopień sprężania silnika, moc też spadła do trzystu pięćdziesięciu koni w wersji właśnie W trzydzieści i trzystu czterdziestu pięciu dla zwykłego cztery cztery dwa, nadal jednostka siedem i pół, bo jednostki siedem i pół V osiem były zarezerwowane tylko dla Cutlassów Supreme oraz dla cztery cztery dwa właśnie, które były jakby królewskimi wersjami tego auta, a Cutlass Supreme to był po prostu taki, można powiedzieć, jeszcze bardziej luksusowy, z troszeczkę inną nadwozia cztery cztery dwa, tylko było nazywane jako Cutlass. W siedemdziesiątym drugim, według mnie siedemdziesiąty drugi też jest bardzo ładnym rocznikiem, szczególnie bardzo podobała mi się wersja Convertible oraz wersja, która była Pace Carem w malowaniu Hursta. Już w siedemdziesiątym drugim oczywiście moc znowu zmalała, zwykłe czterysta pięćdziesiąt pięć rozwijało moc dwieście siedemdziesiąt koni, na wersja W trzydzieści w siedemdziesiątym drugim roku rozwijała moc trzysta koni, ale miała bardzo duży moment wynoszący prawie pięćset sześćdziesiąt niutonometrów, więc auto naprawdę przyzwoicie się zbierało, zbierało dzięki temu momentowi, pomimo już wykastrowanej jednostki cztery pięć pięć. Dziś za takie właśnie zadbane cztery cztery dwa trzeba wydać około stu tysięcy dolarów. Auta te będą prawdopodobnie szły, jeśli chodzi o wartość, do góry, będą coraz droższe. No i Oldsów jest, i Oldsy też są taką niszą rynku, bo Więcej ludzi w Stanach wydaje mi się, że jednak poluje na Chevelle czy G T O, a właśnie Olds czy Buick są takimi outsiderami i są po prostu rzadsze. Dobrze, mam nadzieję, że mój filmik Wam się podobał. Na koniec oczywiście jak brzmiało takie cztery cztery dwa z cztery pięć pięć pod maską. Dziękuję Państwu za uwagę.
One more.